Chcesz wrócić do treningów lub dopiero zaczynasz? Super, że to robisz. Robimy teraz chodzone pajacyki, dwadzieścia takich ruchów. Teraz przysiady z lekkim pulsowaniem, prostujesz, spinasz uda i pośladki. Tutaj dziesięć powtórzeń. Głęboko oddychamy, po prostu jakbyś siadała z tyłu na krześle, kochana. I teraz ręce po skosie łączymy razem z kolanem. Tutaj robimy po dziesięć na stronę, z dumą, z gracją, jedna, druga strona. E, uśmiechając się do siebie, bo w końcu robisz coś dobrego dla swojego ciała, kochana. Teraz skłaniamy się w pół, ściągamy łopatki, łokcie do góry, przytrzymujemy ze trzy sekundy i prostujemy się. I robimy tutaj piętnaście takich powtórzeń. Kochana, twoje ciało ci za to podziękuje. Pamiętaj o tym. I teraz lecimy sobie dalej, czyli żeby dostać prezent, czyli poradnik, jak zacząć darmowy, to skomentuj, poproszę o poradnik i wyślę Ci go w wiadomości, tylko nie automat, ja osobiście. Teraz kciuki do tyłu, wychylamy się w tył, skłaniamy w pół i tutaj zrób sobie piętnaście takich powtórzeń, tylko zrób proszę trzy takie serie i zostań tutaj po